Hejka widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony oczywiście Mervi TV i w dzisiejszym odcinku wydam 170 gemów na skiny. Widzowie, i za to musicie zostawić w tej chwili subskrypcję z dzwoneczkiem, by było mi niezmiernie miło. Teraz lecimy po 1000 subów, mamy już 500 osiągnięte, teraz zostało tylko 500 subików. Oraz strzelcie łapeczkę w górę, bo już jest to kolejny odcinek z progiem łapek. Pod tamtym odcinkiem wbiliście 30 łapek, więc pod tym odcinkiem, jeśli wbijecie 15 łapek w górę, pojawi się jutro kolejny odcinek. Nie zdradzę wam jeszcze z czego, ale pojawi się. Będzie to content zrobiony jako pierwszy w Polsce. Jeszcze nikt tego w Polsce nie zrobił, więc z tej okazji, żeby zobaczyć, co to będzie, musicie stanowczo zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem. Ten odcinek pojawi się jutro, on będzie mega mocny. To, co zobaczycie, to Jezu, widzowie, ten odcinek będzie przemocny, tyle wam powiem. I dobra, mamy 363 gemy. Więc pierwszym skinem będzie Bibi Heroska, widzowie, więc dobra, jesteście gotowi? Dobra, kupujemy Bibi Heroska, widzowie, mamy to. Mamy Bibi Heroskę, zostało nam 280 gemów ponad. Mamy już, widzowie, skina do Bibi. I teraz, widzowie, do kogo kupić skina? Do Tary? Czy też do Broka? Ja do Daryla nie mam skina, widzowie, jeszcze, czekajcie chwilę. Chwilka, moment, widzowie, czekajcie. Gdzie ja mam Daryla? Dobra, no to zróbmy tak. Kupimy jeszcze pierożkowego Daryla. Dobra, mamy pierożkowego Daryla. Oraz kupmy jeszcze, widzowie, Tarę. A co mi tam? I widzowie, na naszym koncie pojawiły się nowe 3 skiny, więc jestem mega zadowolony. Jeszcze bym kupił tego Bo, bo do Bo chyba nie mam skina. 150 gemów jeszcze bym uzbierał wtedy sobie. Kurde, Maxa bym sobie jeszcze, widzowie, kupił, albo Spike'a. Oj, widzowie, ciężki wybór teraz mam. Wojownik Bo, czy może Spike? Dobra, widzowie, kupiłem jeszcze Spike'a. Jeszcze Spike'a kupiłem. Robot Spike. Co ja najlepszego zrobiłem? Czy mi starczy na karnet? Mam 77 gemów. Widzowie, czekajcie, bo ja muszę sprawdzić, czy w ogóle mam, żeby doładować sobie za te 8 zł. Proszę. Jest, widzowie, dobra, będę miał na karnet. Będę miał, widzowie, na karnet jeszcze. Ale mam 107 gemów, więc bym kupił jeszcze sobie jakiegoś skina. Jeszcze jakiegoś skina bym kupił, widzowie.
Ale kogo? Widzowie, Maxa chyba kupię. Maxa albo Broka. Nie no, Maxa chyba. Kurde, chyba mam gdzieś ten karnet, widzowie. Chyba mam gdzieś ten karnet. Kupuję Maxa. Co mi tam, widzowie? Tego jeszcze chyba nikt nie zrobił z mniejszych youtuberów. Wszystko dla was, widzowie. Ile ja kupiłem w ogóle tych skinów? Co się stało w dzisiejszym odcinku? Pierwszym skinem jest Tara, widzowie. Kupiłem Tarę. Kupiłem... Dobra, tu mam jeszcze skina do Karla. <laughs> Co ja najlepszego zrobiłem? Skina pierożkowego do Daryla. Do Broka mam tego skina, więc mi wystarczy. Do Dynamike'a mam tego skina. Do Maxa kupiłem za 80 gemów skina. Co ja zrobiłem, widzowie? Do Bibi kupiłem skina za 100 gemów. Do Spike'a kupiłem za tyle. Dobra, widzowie, ja wydaję pieniądze na... Znaczy wydaję gemy tylko na skiny, widzowie. Więc widzowie, mega ważna informacja teraz. Jeśli pod tym live'em pojawi się 40 łapek w górę oraz jeśli wbijemy 550 łapek, na tym koncie doładuję powiedzmy 360 gemów za 100 zł. 360 gemów za 100 zł, widzowie. Jeśli wbijecie tylko 40 łapek, plus zrobię dla was konkurs. W konkursie będziecie mogli wygrać 170 gemów. Jedyne, co musicie zrobić, to zostawić łapeczkę w górę, zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby was nie ominął żaden materiał oraz napisać jakiś komentarz. Każdy komentarz. Nie biorę udziału, tylko napisać na przykład: Mervi, fajny odcinek, ile ty wydałeś na te gemy, albo coś w tym stylu. A ja bym się, mordeczki, z wami żegnał, bo to, co ja zrobiłem dzisiaj, to się w głowie nie mieści. Jeszcze jakbym miał jednego gema. Jeszcze jakbym miał jednego gema, bym sobie kupił tego, bo widzowie. Ale czekajcie, zobaczmy, mam jeszcze coś na koncie, czy muszę doładować? Już nie mam. Mam, widzowie! Widzowie, co się stało? Widzowie, mam 58 gemów jeszcze. I bym to kupił sobie... Nie, już teraz proszę, Mervi, proszę, miej tyle na koncie. Proszę, Mervi, proszę. Nie, dobra, nie mam, widzowie. Widzowie, mam kupywać tego bo, czy to zbierać sobie na Colta? Bo czy Colt? Czekajcie, wypróbujmy sobie. Wypróbujmy sobie tego bo.
Nie, ten boss to normalnie. Nie będę, widzowie, kupywał bo chyba. Ale kusi, no kusi, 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 widzowie. Kusi to bardzo, ale jakbym dozbierał do Colta, Colt jest też mega mocny. Nie, widzowie, zbieram do Colta jednak, zbieram do Colta. Więc mordeczki, to by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia na live'iku. Live'ik oczywiście będzie za godzinę, więc serdecznie zapraszam. Widzowie, to co ja dzisiaj zrobiłem, to przekroczyło wszelkie normy, więc to wszystko dzięki wam w ogóle, bo to jest z waszych donate'ów, więc serduszko dla was, kocham wam widzowie, buźki, papa. Ja się z wami żegnam, do zobaczonka.